Dzień dobry Państwu. Chciałbym teraz Państwu kilka takich informacji istotnych, ważnych z Jeleniej Góry i tutaj z naszego obszaru Kotliny Jeleniogórskiej przekazać. Przede wszystkim to, że w sobotę już pewnie Państwo dostaliście tą informację z mediów. Doszła nam niestety jedna osoba, która jest pozytywnie wskazana jako nosiciel koronawirusa. Dzisiaj następny pan też z Jeleniej Góry. W sumie na obszarze Kotliny Jeleniogórskiej jest 7 osób, z czego w samej Jeleniej Górze 5, z tym, że jedna osoba, pan kierowca z PKS-u niestety nie żyje i to się w zeszłym tygodniu stało. Jeżeli chodzi o ilość osób, które są objęte kwarantanną, to jest 607 osób, z czego jest to ponad 500 obiektów, które policja musi sprawdzić. I 7 takich przypadków jest, które nie poddały się kwarantannie, które opuściły te miejsca i dlatego też te osoby zostaną ukarane. Chciałbym podziękować tutaj policji, chciałbym podziękować Straży Miejskiej. Systematycznie jeździli, informowali nas o tym, że jest zakaz wychodzenia z domu i że można tylko wyjść w celach takich, które dotyczą albo pracy, albo pójścia do sklepu na zakupy, takie związane przede wszystkim z artykułami spożywczymi, czy też do pracy. I tutaj przede wszystkim też chcę podziękować mieszkańcom Jeleniej Góry, że się dostosowali do tego apelu. Nie było tak wiele osób chodzących. Dostawałem systematycznie sygnały od was, od państwa, które informowały, że na przykład na Górę Szybowcową idą mieszkańcy i spacerują, czy też na Perłę Zachodu. Tam też pozwoliłem sobie wysyłać Straż Miejską i tak systematycznie te miejsca były kontrolowane. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o sytuację, jaka jest ze Strażą Miejską, Straż Miejska podjęła 66 interwencji, w sumie 130 telefonów. Jedna z takich interwencji, która była trudną, to była w sobotę o godzinie 23:30. Jeden z pan koniecznie chciał się dostać na SOR w szpitalu. Później się okazało, że ten pan był pod wpływem prawdopodobnie jakichś narkotyków i sam oddalił się bez jakiejś większej interwencji ze strony Straży Miejskiej. Oczywiście dziękuję wszystkim służbom, ale przede wszystkim dziękuję tym, którzy w białych mundurach, czyli w całej służbie zdrowia, za to, że dalej tak ciężko pracują. Mam sygnały od i czy to z pogotowia, i czy ze szpitala. Naprawdę jest trudno, naprawdę są w trudnej sytuacji. No ale miejmy nadzieję, że to wszystko pozostanie, że w jakiś sposób to opanujemy. Proszę Państwa, mam tutaj jeszcze taką do Was gorącą prośbę o to, żebyście, tak jak apelujemy to od kilku dni, żebyście zostali w domu, żebyście nie wychodzili i tutaj do tego przyłączyli się, do tego wspólnego apelu przyłączyli się ludzie różnych branży, na przykład kominiarze, strażnicy miejscy, Państwowa Straż Pożarna, wszyscy, między innymi też ja pozwoliłem sobie do tego apelu się dołączyć i prosząc Was o to, żebyście jednak nie wychodzili. Jeszcze z takich spraw, które chciałbym z Państwem omówić, to jest, pewnie w mediach już słyszeliście o tej sytuacji, jaka miała miejsce w Sejmie, o tym, że w ciągu właściwie kilku godzin została wprowadzona wrzutka do ustawy sejmowej, która miała dotyczyć poprawy przede wszystkim dla przedsiębiorców, dla osób zatrudnionych, no ale w tym momencie wrzucono też i sprawy dotyczące kampanii wyborczej. Dla mnie jest to niezrozumiałe, dla mnie jako samorządowca nie jest to w ogóle do przyjęcia i taki sposób procedowania ustaw, taki sposób działania jest karygodny i tu ja nie otworzę czegoś, co już nie zostało otwarte. Prawnicy się jednoznacznie wypowiedzieli, że jest to złamanie wszelkiego rodzaju reguł, wszelkiego rodzaju praw, które zostały ustanowione przez człowieka. Ale ja bym chciał Państwu w pewien sposób odnieść się do tej sytuacji i odnieść się do tego, co jest cały, cały czas przez władzę rządzącą, przez prezydenta, przez rząd, przez prezesa, i chyba on jest tutaj najważniejszy, przez prezesa jest cały czas nam wszystkim powtarzane i wciskane. Proszę Państwa, ja jako prezydent Jeleniej Góry nie mogę się zgodzić na to, żeby narazić życie mieszkańców i zdrowie mieszkańców Jeleniej Góry. Zorganizowanie wyborów majowych w sytuacji takiej, kiedy z jednej strony ja przed chwilą apelowałem do Państwa, żebyście zostali w domu, żebyście nie wychodzili, żebyście co najwyżej dwójkami szli, to jest szaleństwo.
Organizowanie i namawianie ludzi do tego, żeby siedzieli w komisjach i żeby się narażali sami i narażali innych, którzy przychodzą i będą mieli głosować. To przeszła już Francja i cały czas słyszymy o tym, że po tej pierwszej turze wyborów samorządowych, jakie odbyły się we Francji, pandemia koronawirusa jeszcze bardziej nabrała tempa. My nie chcemy przerabiać Francji tutaj u nas w Jeleniej Górze. I dlatego też, biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę sprawy techniczne, bo ja chcę Państwu powiedzieć, że w Jeleniej Górze są 43 komisje wyborcze, z czego 5 komisji w obszarze zamkniętym, to są obwody zamknięte. To jest szpital, to jest na Żeromskiego hospicjum i to jest Pogodna Jesień, to jest areszt i to jest uzdrowisko Cieplice. I w żadnym z tych obiektów, chyba że w areszcie i w uzdrowisku Cieplice, będzie możliwość zorganizowania takiego obwodu zamkniętego, bo na pewno nie w szpitalu, który jest już zamknięty, i na pewno nie w hospicjum i nie w domu Pogodna Jesień, bo też nie będzie wolno tam wejść. Proszę Państwa, z tych 46, z tych 41, które później pozostały, to są 31 w obiektach oświatowych. Nie wyobrażam sobie możliwości, żeby tam zorganizować komisję i żeby tam przeprowadzać, narażając dzieci, narażając nauczycieli, narażając całą obsługę szkoły. Ale co jest jeszcze najistotniejsze, obiekty, w których my wypożyczamy na komisje wyborcze, już mamy dwie odpowiedzi, że nie wyrażają zgody. Nie jestem w stanie technicznie zorganizować wyborów. Nie jestem w stanie technicznie zebrać ponad 400 ludzi do tego, żeby zasiadali w tych komisjach. Ja nikogo na siłę nie będę zmuszał, żeby siadał i narażał siebie i narażał tych wszystkich ludzi, którzy przyjdą i będą głosowali. Ten człowiek, który będzie podejmował, to jest albo szaleńcem, albo nie zdaje sobie sprawy, albo nie ma żadnej sytuacji takiej, żeby kogokolwiek narazić, jakiegoś bliskiego na utratę zdrowia i życia. I jeszcze z takich istotnych spraw, bo jeżeli już tak rozmawiamy, to dla mnie jest bulwersujące, bo wielokrotnie wiele osób do mnie zwraca się z zapytaniem: panie prezydencie, zostałem wytypowany, zostałam wytypowana do badań przesiewowych, do badań testowych na zawartość koronawirusa. Jestem od tygodnia objęta kwarantanną i od tygodnia jeszcze nikt nie przyjechał do mnie i nie pobrał wymazu.
A jak pobrał, to przez kilka dni nie ma wyników. To nie jest możliwe. My tutaj rozmawiamy o wyborach, a w szpitalu od czwartku ludzie oczekują, dzisiaj jest poniedziałek, jaki będzie wynik ich testu. Od piątku nie funkcjonują dwa oddziały. I o czym my tu rozmawiamy? Proszę Państwa, z rzeczy lepszych to jest tak, że jako miasto Jelenia Góra zamówiliśmy 10 tysięcy maseczek, z czego gro tych maseczek trafi do szpitala, ale już też zamówiłem następne 10 tysięcy maseczek i będę chciał, żeby to do Państwa dotarło. Zamawiamy teraz płyny dezynfekujące, które też w najbliższych dniach dotrą do nas tutaj, do Jeleniej Góry i będziemy chcieli przede wszystkim zaopatrzyć wszystkie te jednostki, które są związane z kontaktem z mieszkańcami, czyli szpital, pogotowie i obiekty, w których gromadzą się mieszkańcy, jednocześnie dezynfekując ławki, dezynfekując przystanki, dezynfekując te części miasta, które są narażone na to, że pojawi się tam cząsteczki koronawirusa. Proszę Państwa, ja myślę, że to jest trudny czas dla nas, ale my to wytrzymamy i życzę Państwu i proszę Was, tak jak zawsze, żebyśmy byli solidarni. Bądźmy solidarni, pomagajmy jeden drugiemu i ten wolontariat, który jest już zorganizowany, który się organizuje, pomoże tym wszystkim seniorom i tym wszystkim, którzy są objęci kwarantanną, żeby jednak nie wychodzili na dwór. I proszę Państwa, jeszcze raz gorąco apeluję, zostańcie w domu, nie wychodźcie, jeżeli nie potrzeba, bo naprawdę to jest bardzo, bardzo niebezpieczne dla nas wszystkich. Bądźmy solidarni.